Dzień dobry, witajcie w dniu dzisiejszym i posłuchajcie, jakie dwa fragmenty dzisiaj czytamy. Księga Izajasza i Ewangelia Mateusza. Zbawienie Izraela w Panu, zbawienie wieczne. Nie będziecie zawstydzeni, ani nie doznacie hańby na wieki wieków. Anioł powiedział do Józefa: Maria urodzi syna i nadasz mu imię Jezus, albowiem on zbawi lud swój od grzechów jego. Z jednej strony czytamy dzisiaj fragment, który informuje nas o tym, co sprawia zbawienie. Sprawia to, że człowiek może porzucić wstyd i hańbę, które związane wcześniej były z grzechem. Ten grzech jest przebaczony. A z drugiej strony sam anioł zawstydza Józefa, który czuje się zakłopotany informacją o tym, że urodzi mu się syn, mu się syn, ponieważ ich małżeństwo nie zostało w pełni zrealizowane i on w pewnym sensie właśnie wstydził się tej informacji, chciał potajemnie opuścić Marię, żeby nie robić społecznej afery. Te dwa fragmenty pokazują nam dzisiaj, jak działa Bóg. Z jednej strony On przebacza grzech i zamienia poczucie wstydu w pewność siebie i życie na Jego chwałę, a z drugiej strony potrafi też nieraz człowieka zaskoczyć. Zaskoczyć w różnych sytuacjach, zawstydzić. Ja życzę Wam dzisiaj tego, by jeśli potrzebujesz zamienić swój wstyd właśnie w jakieś uwolnienie, w takie poczucie pewności siebie, to przyjdź do Boga i wyznaj mu swój, mu swój grzech, bo On przyszedł ten grzech zniszczyć, zgładzić. A z drugiej strony nieraz mówimy, że nie uda się, a się udało. Nieraz mówimy, nie da się, a jednak się dało. Mówimy, to koniec, a Bóg mówi, nie, nie, to jest początek. Wówczas czujemy się zawstydzeni. I takiego rodzaju zawstydzenia życzę Wam, by Bóg nas zaskakiwał i by życie z Nim każdego dnia było niesamowitą przygodą. Niech Bóg Was posili i wzmocni i zadziała tym fragmentem tak, jak tego, siostro i bracie, dzisiaj potrzebujesz. Do zobaczenia, do zobaczenia następnym razem. Amen.